Czy będzie to zwykły jakiś taki dead screen, czy może jednak to będzie coś nowego? No dawaj, dawaj mi tą strzałkę. Może pierwszą mogą odpalić, ona chyba szybciej się zaczynała. O, co? Hej, cześć, siemanko wam wszystkim ludzie, z tej strony Korner i witam was w kolejnym odcinku z Friday Night Funkin' na moim kanale. I dzisiaj widzimy się w modyfikacji Friday Night EEeEvolvin', którą właśnie dosłownie wczoraj znalazłem na GameBanana i postanowiłem nagrać tą modyfikację, bo z tego co widziałem jest to wersja demo tego moda, ale wygląda ona naprawdę przerażająco, patrząc na to, że w tym modzie chyba przynajmniej po samych obrazkach z tego co widziałem, e, będziemy grali przeciwko właśnie jakiejś wersji ewolucji Eevee. Z tego co mi się wydaje, to jest chyba Espeon, Espeon, nie, nie wiem jak to dobrze się wymawia, e, w takiej shiny wersji, taki zielony, który jest naprawdę creepy, bo widziałem to po prostu na obrazku. Ustawiłem sobie oczywiście moje przyciski, e, więc przejdźmy do samej modyfikacji i sami przekonajmy się, jak to wygląda, ale jestem naprawdę giga ciekawy, ponieważ ten mod może być fajny i tylko tak naprawdę dzisiaj go też nagrywam, bo chciałem wam powiedzieć, że oczywiście zapraszam na jutrzejszego streama właśnie z Friday Night Funkin', gdzie będziemy przechodzili nowe mody do F N F a, no i będę oczywiście też standardowo przeglądał wasze fanarty, bo to już się stało tradycją prawie na każdym streamie. Oczywiście jeżeli jakieś będą, ale i tak już na ten moment mam ich sporo do pokazania. Jeszcze z ostatnich streamów z Terrarii. Więc oczywiście zachęcam, żebyście wbijali też na streamki, no i oczywiście pamiętajcie o tym, żeby zostawić fajny komentarz pod odcinkiem i łapkę w górę, jeżeli wam się spodoba. Jeżeli nie, to nie musicie zostawiać w ogóle łapki. Ale dziękuję wam za to, że oczywiście jesteście, ponieważ jest już nas po prawie tysiąc pięćset osób na kanale. Oczywiście możecie też wejść w kartę społeczności, gdzie macie napisane właśnie... Macie napisane a propos zadawania im pytań do Q and A, ale dobra, teraz skupiam się na modzie i właśnie widzę, że... O mój Boże, jak ten boyfriend świetnie wygląda z tą girlfriend. Sheesh! Zobaczcie tego B F-a, takiego Asha i normalnie tą girlfriend w tym takim stroju takiej wojowniczki. Wow, okej. No i właśnie tak jak mówiłem, mamy tą przerażającą wersję tego Eevee. Tego Is-, e, Espeona bardziej bym powiedział. W sensie chodzi, wiecie, mi tą ewolucję psychiczną do Eevee. I właśnie, no to przy-, wygląda giga przerażająco, plus mamy tutaj czerwone strzałki, których nie chcę klikać już od samego początku. I cieszę się, że nie kliknąłem, bo już myślałem, że to jakieś, wiecie, że muszę klikać każdą jedną strzałkę. Ale wiecie, ja zawsze mam teraz taką taktykę, że jak przechodzę jakiegoś moda, to staram się nie klikać w ogóle strzałki, jeżeli widzę, że wygląda podejrzanie. <laughs> Jeżeli widzę, że wygląda w miarę tak, że jest on do kliknięcia, to ją kliknę, nawet jeżeli by mnie zabiła, ale jeżeli widzę coś takiego, to to nie wygląda ani trochę zachęcająco, żeby to kliknąć. Okej. Okay. Na razie idzie, okej.
Let's go! Pa, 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 pa. Okej. Ja się cały czas boję tutaj klikać tych strzałek, patrzę na te czerwone, które przelatują tak po prostu powoli obok. E. Okej. Ale tak jak mówiłem, ta modyfikacja jest w wersji demo i było napisane, że modyfikacja będzie dalej rozwijana, więc ja oczywiście czekam na pełną wersję tej modyfikacji, bo patrząc na to, że muzyka naprawdę jest dobra jak na tą piosenkę, to naprawdę mi się to podoba. W sensie, nie wiem, czy ta modyfikacja ma tylko jedną piosenkę, czy nie. Fajnie by było, gdyby miała więcej, bo jednak było napisane, że to jest wersja demo, ale wiecie, demo może mieć równie aby jedną piosenkę. Nie musi mieć, kurde, trzech od razu. Ale zobaczymy, może mnie zaskoczy. Plus sam fakt, że po odpaleniu story mode'a od razu nam się odpalił, odpaliła nam się gra. Bez wyboru tam poziomu trudności i tak dalej. Standardowo w większości modach, w większości teraz aktualnie dobrze wychodzących modów do F N F a zawsze gramy na najwyższym poziomie trudności. Więc jeżeli ktoś nie trenuje się tutaj na gracza poziomu hard, może mieć problemy z przechodzeniem niektórych modyfikacji w przyszłości. Okej. Strasz, strasznie spokojny moment. Dobra. Czy to jest końcówka? O mój Boże, jak na to patrzę, to, to, to się przerażam strasznie. Ta muzyka nie brzmi dobrze, to brzmi, jakby coś tu miało zaraz wyskoczyć. Nie skacz na mnie! Nie skacz na mnie! Nie rób mi nic! Espion. <laughs> Wszystko okej. To już koniec? O! O nie, wait! To nie koniec! Mam jeszcze drugą piosenkę, okej. dwie minuty czterdzieści, tamta w ogóle trwała ponad trzy. No dobra, w takim razie let's go, czyli jednak to nie jest demo tylko z jedną piosenką. To mi się podoba. No to znaczy, że się pewnie teraz będzie jeszcze szybciej. No ale dobra, ja oczywiście lubię wyzwania. Let's go, okej. Przez sekundę chciałem kliknąć tą strzałkę. <laughs> Dosłownie. Klikam spację, ale pod spacją chyba nie ma żadnej mechaniki, więc git, nie będę musiał niczego dodżować. Okej. Okej, let's go! W ogóle jak teraz patrzę na boyfrienda, to zauważyłem, że on trzyma ten cały Pokeball, jak on się nazywał? Dusk Ball? Coś w tym stylu? Tylko nie pamiętam, czy on służy, czy on nie służył przypadkiem tego, żeby właśnie... A, bo Dusk Ball to był ten! To był ten Pokeball, który chyba zwiększał szansę na złapanie Pokemona w nocy właśnie. Czy to naprawdę boyfriend chcesz złapać Espeona w wersji Exe, który jest plamiony ketchupem? To nie jest y, nic innego, to jest ketchup, czat, to jest ketchup. <laughs> To się widzowie. Jest za dużo streamów, cały czas teraz mówię na odcinkach, czasami czat do was. Wybaczcie za to. <laughs> Okej, skupienie. O, yo! Nawet mamy wersję Pixel, okej? Jak to zarobiście wygląda? <laughs> Let's go! Yo, zobaczcie, jak ten boyfriend wygląda z tą Eevee. Okej? O, proszę, tylko nie mówcie mi, że będą pikselowe te strzałki takie czerwone. Dobra. <laughs> Yo, ale to jest kozak.
Pa, po, pi, pa, pum. Okej. Dawaj, Espeon, czy tam Eevee. Znaczy, no to jest Espeon po ewolucji jednak. Ale holy shit! Ej, czekaj. Ty, a w sumie może modyfikacja Evolving będzie dotyczyła też innych właśnie wersji Eevee. Że wiecie, jakby wersja tego Exe Espeona teraz to jest tylko jedna z tych, które mogą się tu pojawić. To by było fajne. Gdybyśmy walczyli jeszcze, wiecie, z innymi takimi przerażającymi właśnie wersjami ewolucji Eevee, tą wiecie, taką właśnie też na przykład, wiecie, mroczną wersją, taką prawdziwą, wiecie, dark wersją Eevee. Okej. Ja się boję tej lewej strony, bo <laughs> co jak co, klikanie w te strzałki jest spoko, ale tamta lewa strona mnie przeraża. Widzieliście te dwa takie kawałki, co leciały, to się bałem klikać tych strzałek po lewej stronie, okej. Spokojnie, Korner, skupienie. O. Powiem wam, że korci sprawdzić, co się stanie, jak kliknę tą strzałkę, ale może najpierw przejdźmy te piosenki, okej. Okay. O, to jest koniec! pięć sekund. Proszę, nie zrób mi nic złego, nie zrób mi nic złego. Żadnych jumpscarów, żadnych jumpscarów, please. Nie, tylko nie w twarz. <laughs> Okej. Wow, naprawdę fajna modyfikacja jak na wersję demo. Zobaczmy sobie, czy jeszcze na freeplayu nie ma jakiejś specjalnej piosenki. Nie, na freeplayu mam tylko dwie piosenki, czyli właśnie Evolve i Trepidation. Wygląda naprawdę fajnie, co jak co. Według mnie muzyki w tej modyfikacji są naprawdę świetne. Oczywiście weźmy sobie w kredyty, żeby oczywiście pokazać osoby pracujące nad modyfikacją. Evolving Team, mamy tutaj Na Natana S, mamy tutaj oczywiście Amaza, Apple Time, Samuel Pastel, Soap Time, e, Triku, Trikunari, e, Unwanted, e, muzyka, osoby zajmujące się muzyką Non Notice i Fausek. Naprawdę świetna muzyka w tej modyfikacji, to muszę przyznać. Koderzy Robotic Press, e, Charterzy Forset dwa, Joro i Gabe. I to są wszystkie osoby, które pracują przy modyfikacji, ale ja oczywiście czekam na pełną wersję, ponieważ jak już mówiłem, to jest wersja demo, sami twórcy napisali, że modyfikacja będzie dalej rozwijana, więc ja czekam, aż ta modyfikacja dostanie jakiś większy update z jakąś może w końcu, wiecie, cutscenkami i tak dalej. No ale co, to by było na tyle chyba z tego odcinka, chociaż jeszcze korci mnie sprawdzić, co się dzieje, jak klikniemy tą złą strzałkę. Sprawdźmy sobie jeszcze, co się stanie, jeżeli kliknę złą strzałkę, czy jakiś jumpscare będzie. Może? Czekajcie, klikam prawą, bo to chyba prawa leciała wtedy pierwsza. Co się stanie, jak kliknę złą strzałkę? Ja się odsuwam od ekranu, ja nie chcę dostać, kurde, bombą w twarz. Uwaga. Czy będzie to zwykły jakiś taki dead screen, czy może jednak to będzie coś nowego? No dawaj, dawaj mi tą strzałkę. Może pierwszą mogą odpalić, ona chyba szybciej się zaczynała. O, co? Wait, what? What, what? Takie fajne rzeczy się dzieją, jak klikniesz. Co? Wait, czekajcie, to ja to chcę zagrać. Ja, a czy jak kliknę za dużo razy, to zginę, czy jak? Czekajcie, to wiem, wiem, że to miał być koniec odcinka, ale... Wait, what? Czekaj, jak raz kliknąłem, to już ich nie ma? Co jest? Okej, wow, wow. <laughs> Co, co się dzieje na moim ekranie?
Co jest? Okej. Ej, teraz mam giga ochotę wszystko kliknąć. Co jest? <laughs> O Boże! Wielkie przeprosiny dla wszystkich osób, które nie mogą na coś takiego patrzeć, ale what the heck? Okej. Co, co się dzieje? Oh my god, czy ja naprawdę będę, mogę przejść tą piosenkę w ten sposób? What the heck? Okej, tego nie odkryłem. O M G! Jednak czasami chyba warto sprawdzić, co robią Death Note'y w tej grze. Znaczy Death Note'y w tym przypadku są jakieś kurde Psychonote'y. Czy oni to zrobili specjalnie? W ogóle mi się wydaje chyba, że wcześniej nawet jakiś achievement się pojawił, by the way, a propos tego, jak kliknąłem te strzałki. Ale chyba nie zwróciłem na to uwagi. Ale yo! Okej. Teraz będzie ten najszybszy chyba moment. Pytanie, czy przeżyję ten moment, bo ja szczerze powiem wam, że w niektórych momentach spamię, bo nie wiem, co się dzieje na ekranie, ale... Okej. Let's go! Co jest? To jest zarąbiste! Okej. Okej, okej. Okej. Co się dzieje na tym ekranie? Okej. Wow! Co jest? Let's go, wszystko klikam, kurde. <laughs> Co się dzieje? Sheesh, okej. Okej, tu mnie zaskoczyło to kompletnie, więc teraz możemy powiedzieć, że kończymy ten odcinek, ponieważ nawet ja nie spodziewałem się, że wydarzy się coś tak dzikiego i udało mi się przejść tą piosenkę jakimś cudem, nie wiem jak, ale dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że się podobało i widzimy się już w kolejnym na kanale, oczywiście niedługo, a jutro zapraszam was na streama, no i jest malutka szansa, że jeszcze dzisiaj będzie jakiś Terrarii na kanale, więc jeżeli ktoś lubi Terrarię, to zapraszam też na moje streamy z Terrarii. No i to tyle ode mnie, ja byłem Korner, dziękuję wam za oglądanie, no i do następnego, cześć!